Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego, Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny.
Osoba Jezusa Chrystusa wywołuje skrajnie różne emocje. Kiedy Herod dowiaduje się o narodzinach Mesjasza, ogarnia go przerażenie. Herod, chociaż kreuje siebie na wielkiego i silnego monarchę, tak naprawdę jest człowiekiem bardzo zalęknionym. Do tego stopnia, że staje się niewolnikiem swoich lęków i obsesji. Będąc już wiekowym człowiekiem, ciągle boi się, że ktoś odbierze mu jego tron i władzę. Ten strach tak mocno nim włada, że Herod morduje większość swoich potomków, czyli własnych następców, podejrzewając ich o spisek. Lęk niesie niewolę, agresję i przemoc. Zgoła odmienna jest postawa mędrców ze wschodu.
Widząc gwiazdę, ruszają w długą drogę, aby oddać chwałę władcy całego stworzenia. Nie boją się niczego, ale z narażeniem własnego życia udają się w niebezpieczną podróż. Nie poddają się pomimo swego rodzaju porażki. Spodziewali się przecież ujrzeć nowonarodzonego króla w pałacu Heroda, a jednak tam go nie znaleźli. Kiedy zobaczyli wreszcie małe dziecko położone w żłobie, którego dwór nie tworzą dostojnicy, ale wół i osioł, ogarnia ich ogromna radość. Mędrcy doświadczają spotkania z Bogiem w prostych, małych znakach. Mają otwarte serca, dlatego są w stanie uznać i uczcić Króla Wszechświata. Herod ma serce zamknięte, dlatego knuje podstęp, którego ofiarą padają niewinne i bezbronne dzieci. Ewangelista notuje, że mędrcy inną drogą wrócili do swego domu. Każdy, kto prawdziwie spotyka w życiu Jezusa, nie wraca już tą samą drogą. Poznawszy tego, który jest drogą, prawdą i życiem, rozpoczynamy nową drogę, już nie po omacku, ale kierowani przez nową gwiazdę, którą jest nasz Pan i Zbawca, Jezus Chrystus.